Dzień dobry.
Dobra. Już, już, bo mam dzisiaj parcie na szkło.
Już, tak.
Dobra. No to cześć, kochani, witamy. Nie mogłam się powstrzymać. Dlaczego? Bo dzisiaj nawet w nocy turyści do nas pisali, do nas, pogodynek, że w Alanyi, no dobrze, że w Alanyi będzie zimno w tym tygodniu od 17 marca.
A, przepraszam. Pada.
Dzisiaj jest 17 marca, poniedziałek, jesteśmy w Alanyi i pokazujemy wam pogodę.
Pokaż rękawek, rękawek pokaż.
Tą zimną. Krótki.
Krótki.
Krótki rękawki. I słuchajcie, i naprawdę jest ciepło, ponad 25 stopni. W innym przypadku w krótkim rękawku bym nie chodziła. I my nie kłamiemy tak jak wujek Gogle.
A mamy przed 10.
Wujek Gogle kłamie. A poza tym jak wchodzicie na tle serduszka nas zrób.
O, masz.
A będzie ładnie. Jak wchodzicie, może nie jest trochę słonecznie, ale popatrzcie się na nas i od razu wam się wszystko rozjaśni.
O, tu jest ładniejsze.
No, ale 25 stopni jest jak nic. A godzina która? Jeszcze nie ma 10, bo nie jesteśmy w biurze.
Przed 10, no. O.
No. I co, kochani moi, to by było tyle na temat pogody. Nie wchodźcie na pogodę, prognozę pogody Turcja, bo wam się wyświetli Erzurum, a tam teraz 2 metry śniegu i 5 stopni, no.
Na naszą grupę wchodźcie.
A jak najlepiej, jak wejdziecie w Alanię, no to tam 20% tej pogody się sprawdza. A jak zobaczycie pogodynki, macie 100%. No, to tyle co o pogodzie.
Faktycznie masz parcie dzisiaj.
Mam, ale już mi przechodzi, jadę do roboty.
<laughs> Uśmiechnij się.
I słuchajcie, co do pogody tyle, a co do wycieczek, no to dzisiaj wam puścimy filmik z jednej z naszych nowych top wycieczek na ten sezon.
Jeepobus Safari.
Tak jest. No i co?
A jutro może z dzisiejszej, ale no zobaczymy.
Zobaczymy, jak się nam będzie chciało. Jak będziemy miał parcie, to puścimy. No to cześć i do szybkiego zobaczenia.
Pa, pa.
Pa!
Troszkę lani.
Dawaj.
No i pa.
Nas to już wystarczy.